Tak ochłodzisz mieszkanie bez klimatyzacji. Gorące, nagrzane mieszkanie w czasie upałów to prawdziwe utrapienie, gdy nie mają klimatyzacji. Istnieje prosty i sprawdzony sposób, który pomoże przetrwać te ciężkie dni i skutecznie schłodzić wnętrze. Zanim pokażę Ci ten świetny pomysł, pamiętaj, aby nie popełniać podstawowych błędów, które dodatkowo podnoszą temperaturę w środku. W ciągu dnia nie otwieraj okien, żeby nie wpuszczać gorącego powietrza. Szyby zasłaniaj roletami, które ograniczą nagrzewanie się pomieszczeń. Najlepszym sposobem na ochłodzenie mieszkania jest przygotowanie własnej, domowej wersji klimatyzacji. To tani i prosty patent, który potrafi zrobić dużą różnicę. Do wysokiego naczynia wsyp jedną łyżkę soli kuchennej. Sól obniża temperaturę zamarzania wody, dzięki czemu kostki lodu z solanką są zimniejsze niż zwykły lód i topnieją wolniej. Następnie wlej litr wody. Całość wymieszaj, aby sól się rozpuściła. Przygotuj foremki do lodu. Wlej roztwór solny do foremek i zamroź. Gotowe kostki wrzuć do metalowej miski i ustaw przed włączonym wiatrakiem. Strumień powietrza przepływający nad lodem stanie się wyraźnie chłodniejszy i rozprowadzi przyjemny chłód po całym pomieszczeniu. To sprytny sposób, który pomoże ochłodzić mieszkanie nawet w największy upał, bez konieczności inwestowania w drogie urządzenia.